Dzień dobry, Wojciech Zieliński. Witam Państwa w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Zajmiemy się dzisiaj omówieniem realizacji zleceń pobranych z platformy OSOZ w programie wspomagającym pracę laboratorium K S SOLAB. W trakcie prezentacji omówimy sposoby pobrania danych z OSOZ oraz zwrotne przekazywanie wyników na platformę. Platforma OSOZ pozwala na wymianę informacji pomiędzy wszystkimi uczestnikami rynku ochrony zdrowia. Takie rozwiązanie pozwala na bezpieczne przekazywanie zlecenia do laboratorium oraz odbiór wyników przez zleceniodawcę. Natomiast korzyścią dla pacjenta jest możliwość weryfikacji swojego stanu zdrowia przez internet lub dedykowaną aplikację VisiMed. Jakie korzyści płyną z komunikacji pomiędzy K S SOLAB z OSOZ? Należą do nich między innymi usprawnienie procesu rejestracji zleceń w laboratorium, minimalizacja ryzyka popełnienia błędów podczas wprowadzania danych do programu, przyspieszenie komunikacji pomiędzy zleceniodawcą, pacjentem oraz laboratorium. Program K S SOLAB umożliwia odbieranie zleceń z OSOZ przy użyciu czytnika kodów kreskowych lub manualnie w przypadku braku dostępu do skanera. Zlecenie, które trafi do laboratorium, posiada nadrukowany kod kreskowy. Jego forma jest aktualnie wyświetlana na ekranie. Osoba rejestrująca skanuje wskazany kod. Na jego podstawie pobierane są dane z OSOZ oraz zapisywane w K S SOLAB. W przypadku braku skanera kodów kreskowych operator może wprowadzić wskazany kod manualnie. Program K S SOLAB automatycznie przekazuje autoryzowane przez diagnostę wyniki do OSOZ. Platforma dystrybuuje je do zleceniodawcy oraz na indywidualne konto zdrowotne pacjenta. K S SOLAB prezentuje informacje o zleceniach realizowanych przy współpracy z platformą OSOZ za pomocą widocznej na ekranie grafiki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki w ramach OSOZ-TUTOR.